Więc w dzisiejszej Argentynie lewi, lewicy jako takiej w zasadzie nie ma. To znaczy są, są nisze. No są takie nisze jak, nie wiem, w, w Polsce, że mamy, nie wiem, mamy krytykę polityczną, mamy, mamy ten ruch młodych na rzecz klimatu, nie, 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 strajk klimatyczny, tak.
Strajk klimatyczny.
I tego typu organizacje, mamy organizacje feministyczne, no tak jak u nas był, nie wiem, był strajk kobiet, co bardziej był ruchem niż organizacją. Natomiast lewicą funkcjonalną w, w Argentynie jest, jest w tej chwili peronizm. Ale nie wiadomo, <laughs> co będzie za dziesięć czy dwadzieścia lat. Za dwadzieścia lat może, czy za dziesięć lat może peronizm będzie prawicowy. No dziś jest lewicowy, ponieważ rządzi wariat Milei, prawda? A ewentualnie gdyby nie był Milei, to by rządził inny polityk z takiej tradycyjnej prawicy. Więc peronizm siłą rzeczy jest, jest musiał odnaleźć